Latem tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku Polskę ogarnęła fala strajków. Zaczęło się na Wybrzeżu. Wkrótce protesty ogarnęły cały kraj. W naszym cyklu chcemy Państwu przybliżyć sylwetki osób biorących udział w porozumieniach sierpniowych. Wydarzenie to otworzyło drogę do powstania Solidarności.
Uważam, że był to początek bardzo, bardzo ważnych zmian, na które między innymi czekaliśmy.
Jerzy Wattson wychował się na warszawskiej Pradze, z zawodu elektryk. Od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku pracował w Hucie Warszawa. Brał udział w protestach sierpniowych tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. Do emerytury pracował w hucie.
dwudziestego ósmego sierpnia na drugiej zmianie z inicjatywy Seweryna Jaworskiego i Janka Gutowskiego po odczytaniu apel do wezwania nas do strajku solidarnościowego.
Te przydziały wszystkie były załatwiane odgórnie przez kierownictwo, przez władze partyjne w sposób, który nie była informowana o tym załoga.
Wyłączyłem rejon załadowczy i już więcej nie mogli ładować, około dwudziestu, może dwudziesta pięć. Ostatnie tak zwane kęsy tego wytopu zostały wywalcowane i rozpoczęliśmy strajk. Udało mi się zdobyć gazetę Sztandar Młodych. Była jedna, jedyna gazeta wtedy w P R L-u, która wydrukowała dwadzieścia jeden postulatów strajkujących, y, stoczniowców w Gdańsku. I omawialiśmy je. No i przyszła wtedy do nas, powiem tak kolokwialnie, delegacja z dyrekcji, żeby nas namówić. Najpierw to się chcieli zorientować, jak to się dzieje, to wszystko. No zobaczyli, że jesteśmy dobrze zorganizowani. Chciałem grzecznie powiedzieć, my strajkujemy i będziemy wzywać wszystkich innych kolegów yy, pod, z wydziałów. Proszę sobie wyobrazić, że te postulaty, które były, było ich tutaj w hucie około dziewięciuset. Na samym moim wydziale to chyba tam było z, nie wiem, ze czterdzieści tych postulatów. One ułatwiły nam w pewnym sensie życie, bo to były takie postulaty, y, y, stricto techniczne, które, y, wszyscy mówili, że to jest niemożliwe do zrobienia, no bo poprawy warunków pracy. Ja to pod tym kątem właśnie tak patrzyłem na to.
Szedłem na drugą mszę, która była tutaj odprawiana na terenie huty. No, było więcej kobiet wtedy na tej mszy, bo to była tak na przełomie zmian. Mszę odprawiał ksiądz Kołodziej. Natomiast spowiadał, spowiadali się hutnicy przy księdzu Popiełuszce. Niektórzy to płakali po prostu. Płakali ze szczęścia. Strajk został, skończył się w nocy z trzydziestego pierwszego na pierwszego. Zaraz po podpisaniu przez komitet strajkowy i dyrektora huty dziewiętnastu najważniejszych takich postulatów.
Podkreślano, że huta wielokrotnie miała przerwy w pracy.
Stosunki międzyludzkie zaczęły w jakiś sposób istnieć, bo kiedyś to było tak, że no niestety nie było z niektórymi naszymi kolegami, chociaż razem pracowaliśmy po drodze. Była jakaś taka niepotrzebna rywalizacja. A teraz zaczęło się żyć tak jak w domu, no jak, jak to byłaby faktycznie wielka jakaś taka rodzina. Tak mogę powiedzieć, taka, taka właśnie została Solidarność.